Argumentem, który przekonał nas do podjęcia współpracy z Grouponem, był fakt dotarcia do dwóch i pół miliona osób w ciągu jednego dnia. Pierwsza oferta hotelu Krynica skierowana na Groupon obejmowała okres wakacyjny, musieliśmy więc w szczególności zadbać o zapewnienie atrakcji dla y, rodzin z dziećmi. Oprócz standardowych świadczeń, które zaoferowaliśmy gościom, takich jak nocleg i znakomite wyżywienie, zaproponowaliśmy również szereg animacji na terenie hotelu. Organizowaliśmy wycieczki Nordic Walking, wycieczki z przewodnikiem po okolicy, organizowaliśmy również naukę pływania dla dzieci, grille, dyskoteki, różnego rodzaju konkursy z nagrodami. Wszystko to oczywiście w bardzo atrakcyjnej cenie. W letniej ofercie sprzedaż przekroczyła nasze najśmielsze oczekiwania, aż trzykrotnie musieliśmy zwiększyć liczbę voucherów. To samo stało się w przypadku naszej oferty jesienno-zimowej. Od początku naszej działalności korzystaliśmy z wielu form promocji, umieszczając nasze reklamy w prasie, w telewizji, w internecie, a także w radio. Ale Groupon to coś zdecydowanie więcej. Pozwala na dotarcie do dwóch i pół miliona osób w ciągu jednego dnia, dzięki czemu nasze hotele zdobywają nowych gości. Promocja na Grouponie to niewątpliwie jedno z najlepszych działań reklamowych. Dotarcie do tak dużej liczby klientów poprzez mailing czy emisję oferty przekłada się na ogromne zainteresowanie hotelem. Dzięki temu hotel zdobywa wielu nowych gości, którzy kupują vouchery osobom bliskim lub sami korzystają z nowych ofert. Oprócz atrakcyjnej oferty bardzo ważne jest przygotowanie się do wzmożonego ruchu na stronach internetowych i liniach telefonicznych. Nasz serwer został odpowiednio przygotowany, aby goście odwiedzający stronę internetową znaleźli na niej wszystkie potrzebne informacje. Nasze linie telefoniczne są obsługiwane przez wyszkolony personel, który zawsze dwadzieścia cztery godziny na dobę jest do dyspozycji naszych gości. W dniu emisji oferty zawsze jest najwięcej pracy, gdyż największe jest zainteresowanie. Goście, którzy chcą kupić voucher pobytowy, zapoznają się z informacjami na stronie internetowej, telefonują lub mailują. Najważniejsze jest przygotowanie atrakcyjnej oferty, sprawne przyjmowanie rezerwacji, a także profesjonalna obsługa gości na miejscu w hotelu. Każdy z gości liczy na zainteresowanie, w związku z tym należy pamiętać, aby traktować go w odpowiedni sposób.
Cieszymy się, że mamy takiego partnera jak Groupon. Ważne jest też to, że mamy swojego opiekuna, u którego zawsze możemy liczyć na pomoc i wsparcie. Dzięki temu zyskujemy nowych gości i zwiększa się zainteresowanie usługami naszych hoteli. We współpracy z Grouponem najbardziej zaskoczyła nas liczba sprzedanych voucherów. Wszystkie hotele sieci Elbest Hotels cieszyły się ogromnym zainteresowaniem, w związku z czym goście mogą liczyć na kolejne oferty w najbliższym czasie.